Witam na kanale Wojownicy Wiary, mam na imię Cezary. Jezus Chrystus jest moim Panem i Zbawicielem. Dziś mam do przeczytania jedną z wiadomości przyniesioną przez aniołów Jezusa Chrystusa do proroka Benjamin Cousijnsen. Tytuł wiadomości: Szybkie szczepienia z mikrochipem RFID przeprowadzane przez Barack Obama. Pełna wiadomość. Witam, mile witam. Dnia 19 maja 2016 roku Boży posłaniec anioł przyniósł słowo po słowie następującą wiadomość Boga do proroka czasów końca ostatnich dni Benjamin Cousijnsen. Shalom! Witam Cię we wspaniałym imieniu Jeszua HaMashiach, Jahwe, Jezus Chrystus. Zaprawdę moje imię to Rafaela i ja jestem posłańcem, aniołem Boga. Zaprawdę Kadosz, święty jesteś, El Elohim, Adonai, Królu Królów. Zaprawdę Antychryst Obama otwarł swe usta i wszelkiego rodzaju komary i wirusy rozprzestrzeniły się, by przynęcać w ten sposób, by człowiek szybciej się szczepił w celu przyjęcia chipu RFID. Wiele dzieci i wielu amerykańskich obywateli już posiada wszczepiony mikrochip RFID, bowiem stanowi to część prawa Stanów Zjednoczonych. Zaprawdę, jeśli oni mogliby dostarczyć dowód, taki jak imię Barak, które oznacza błyskawicę, zarówno w Grece, jak i w hebrajskim, wówczas byłyby się otworzyły oczy. Bestia także oznacza szatana i w ten sposób skończysz z Barack Obama, co się wykłada w hebrajskim błyskawica, upadła gwiazda. Zaprawdę, również Obamacare i wiele uczelni wskazują bardzo mocno na Antychrysta. Zaprawdę możesz znaleźć więcej o Antychryście na Evangelical End Time Machine. Jana 3, wers 16 do 21. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony.
Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Odchodzę teraz. Ruacha Jeszu Shalom, powiedział posłaniec anioł Boga i znikł. I także ja mówię wam, Ruacha Jeszu Shalom.